Witamy, tutaj znowu my. I...
Szejna Steve Frozyskar.
Nie musi, dobra, nieważne.
I Kaszanow.
Dzisiaj się podzielimy po raz pierwszy obowiązkami. On pójdzie budować zagrodę dla naszej krowy.
Tak po raz pierwszy.
No tak, nigdy się nie dzieliliśmy.
Zawsze się dzieliliśmy, tylko nieoficjalnie.
No dobra, oficjalnie się po raz pierwszy się dzielimy.
<laughs>
Skar pójdzie budować zagrodę dla niej, a ja pójdę budować basen na dachu.
Musimy przypomnieć sobie, jak ma na imię.
No, musimy obojętnie odcinek, gdy ją nazywaliśmy.
Właśnie, potrzebuję wody.
Wody? Masz tu. Wiaderko.
A ile masz wiaderek?
Jeszcze jedno mam.
A to spoko.
Dać ci?
Nie, nie, to zostaw sobie na ten basen, nie?
Okej. Ładnie to wygląda. Dobra. Co ja chciałem? Co ja chciałem? Myśl, się. Dobra, z czego zrobić basen, jak sądzisz?
A jaki... Hełm? Co to za wybór?
No z jakiego materiału? W sensie, że nie wiem, kobla, czy Mostone'a. <gasps> O właśnie, może z Mostone'a go zrobimy ten basen.
No, to no.
No, bo ciekawie wyglądało nawet. Więc jak sądzisz?
No, może spróbować.
Dobra, spróbuję.
Ja mam chyba, wiesz, tak?
Masz pełno, więc wezmę sobie.
Właśnie.
Dziękuję. Schody z tego. Fuck. Mam wizję w głowie. Pierwszy raz w życiu mam czegoś wizję w głowie. O, moje oczy.
No, może nie pierwszy raz w życiu, ale od ostatniego czasu tak.
Mój mózg. Dziękuję. Dobra, w jakiej wielkości będzie on? Będzie jedna kratka odstępu. Druga, raz, dobra. Dwa. Raz, dwa, trzy. Mam lagi, ale chyba naliczyłem 24 kratki. 24 to będzie 12. Minus z tej strony jedna. Dobra. Walić to. Robimy na wyczucie.
Ui. Skończyłem basen. <laughs> Dobra, woda. Będą mi potrzebne dwa wody z wiaderka.
Dwa wody wiaderka, jedno, mam dwa, okej, to idę po tą wodę.
Znaczy jeszcze jedno wiaderko z wodą mi jest potrzebne i będzie good akurat. I powinienem jakoś zapełnić powoli ten basen w ten sposób.
Czy wziąłeś jednego czy dwóch?
Co ta krowa robi mi na... Lol, zapomniałem, że jak się wleje i jest jedna kratka odstępu, to zalewa ci dom. Nie. Nie.
Boję się, co zrobiłeś.
Zalałem nam dom. Dobra.
Mi się tam jakieś pochodnie podgasły, tak?
Będzie nam potrzebny w takim razie coś jeszcze na tej... Aj, na samo dno. Ale co? Jeszcze ma stona, nie no, to źle. Kurde, lagi głupie.
Fuck. Nie martw się, przed chwilą zrobiłem prawie to samo.
<laughs> Jak ja stąd wyjdę?
Mistyki. Czy to jest ta nasza owca?
Tak, to jest ta nasza owca, która mi wlazła na samą górę.
No co za... Gdzie ty jesteś?
Na samej górze.
Jeszcze wyżej?
Tak, na dachu. O, dziękuję ci. A, nie, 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 wystarczyło jedno, bo ja mam jeszcze jedno przy sobie, okej. A i lagi mam ostre. Denerwuje mnie to.
Tak to jest, jak nie zamykasz drzwi. <laughs> Chodź. Oweczkę.
<clears throat> Dobra.
Chodź.
Przyda się trochę stone'a, może tam jeszcze może.
Chodź na mnie spojrzeć, o. Chodź.
Fa, lagi! A on ma 9, to sobie wezmę. Właśnie nie pogniewał, że mu ukradłem Mosiego. Tu więcej nie ma, to mam problem.
Jak to będzie płytkie jak dupa. Shit. Shit. Jestem niezadowolony z tego, co właśnie wpadłem i mi nie wychodzi.
<laughs>
Jestem bardzo niezadowolony, a wbiegam w kółko.
Kurczę, zmarnowałem podmina. Nie wyrosło drzew.
Zbugowałem się. Lol, jak mam teraz zrobić, żeby było ładnie? No będzie dom przeciekał.
Musisz zabudować dach, tak?
No bym musiał, ale mi się tak nie chce.
To nie uzasadnia, mój drogi.
No wiem.
Widzowie patrzą, co robisz.
No właśnie myślę. To nie ma co do patrzenia. Małe cięcie zrobi i wrócę, jak coś wymyślę. No dobra, wróciliśmy. Chyba wpadłem na pewien fajny pomysł, jak to zrobić. Ale to będzie eksperymentalne. Ała, więc nie wiem, czy wyjdzie aby na pewno. Ale rozkopiemy sobie to. Ała, chodź tu. Właśnie. Nie!
Co się stało?
Zobaczysz na nagraniu.
Ale żyjesz?
Tak, cudem. Aj, głupie drzwi. Fuck. Potrzebuję clear stone'a. Znaczy stone'a się.
Dużo stone'a i to dużo... I jednego. Fuck. No dzisiaj będzie. No to biorę od ciebie z tego clear stone'a, ok? Z twojego...
Ty bierzesz?
Stone'a wezmę z twojego... Z twojej skrzyni, ok?
Okej.
Bo on się przyda bardzo. A, gdzie ten zamek jest, bo mnie denerwuje tego chropotanie. Co to tam jest w ogóle, nie pamiętam. Dobra, najpierw sprawdźmy to. Lol, jakie lagi. Zdenerwować można. A, ja pierniczę, no. Ja mam to normalne coś, to... Dobra. No, najwyżej się wróci. Dobra. Fagas, nie działa to tak? Fuck you, bitch. Fajnie, po prostu zajebiście. Tak fajnie, zajebiście, że boli głowa.
Gubię półpłytki denerwujące. <sighs> Dobra, no a cięcie, jak coś znowu wymyślę, znowu do was wrócę. Jej, wymyśliłem. <laughs> Ha, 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 ha.
Ja też ukończyłem.
A ja wymyśliłem, jak to zrobić. Fuck. Oczywiście lagi mi nie dają spokoju. To nic w sumie, ale... Znaczy już zrobiłem co nieco, ale...
Próbując nie zginąć, jak ty ginąłeś wiele razy przede mną.
Nie ginąłem.
No dobrze, nie ginąłeś, spadałeś wiele razy przede mną.
No właśnie, ale nie ginąłem.
Dobrze, co zobaczyć.
Ciekawe, czy to mi wyjdzie. Fuck you. Nigga! Znaczy, nie tu.
O, ho, ho, to to wodospad?
Nie, cicho, będę dopiero to kończył.
Luna Park!
No, ja to napełniam. Cicho tam. Fuck.
Faktycznie, trudno się wydostać teraz. K wolności.
Dołem radę. A nie, dobra, tam miało być. I tu. Fuck. To będzie apokalipsa. Apokalipsa według świętego ja.
Tak.
Chociaż nie mam już pomysłu, tylko będę się to teraz zakopać. Tak wygląda moje budowanie czegoś na próbach i błędach. Teraz będę musiał to wszystko wyłożyć czymkolwiek.
Piękne.
Może być nawet to.
Aha, brawo, ja teraz nie wyjdę, bo tutaj są... Nie klacz mi tam, ani nie fapaj, co tam robisz.
Klaszcz.
Aha, dobra, to nie klacz. Mam pomysł. Idź budować to, co tam budowałeś.
Kończyłem.
A, to idź budować jeszcze. Wiem. Dobra, teraz raz, dwa, cztery, osiem, dobra. Ła, tylko traf. Ciekawe. Wyłącz tą płytę.
Czemu ci się nie podoba?
Bo mnie drażni o późnych porach. Dobra, dobra, niech sobie tam gra, mam ją gdzieś.
To dobry klimat jest na teraz.
Ciekawe, czy się da z Masiego zrobić schodki. No ale chyba nie da się. Masz gdzieś jakieś te cobblestone'owe schody?
Schody.
Poszukaj cały dom. Bo są mi potrzebne.
Miałem... Możemy zrobić 16.
No to jak nie ma, to ja zrobię 4. Bo tyle, znaczy 8, bo tyle mi jest potrzebne.
Nie ma, nie ma.
Nie, to ja zrobię. Znaczy, zrobiłem. To się rozwali później.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Nie widzę tego z balkonu, co tam widziałem.
Tak. 8, raz, 2, 3, 4, piąty.
Muszę powiększyć sobie dystans.
Gdzieś tu i tak. Jestem Bogiem.
I tak nie widzę, to jest ciekawe.
A to jest 10. Łuck. Teraz. Aj, ślag. Najpierw tu.
Co symbolizuje taki huk w Minecrafcie? No nie wiem. Kurczę, nie huk, to mi brzmi jak przelatujący samolot.
Nie wiem, czy na coś takiego jest, nigdy nie słyszałem chyba. Coś takiego?
Albo takie może, albo może randomowe
Chyba właśnie to usłyszałem i to chyba jest burza, ale nie jest pewny.
burza, no.
Tak mi się wydaje.
Możliwe.
Nie wiem, bo mam wyciszone, znaczy ten, mam ograniczony widoczność, że tak powiem. Żeby mi nie crashował Minecraft, więc nie wiem.
Tak samo. Idę się ubrać i pokopię.
Okej. Wiem, że się noc robi, bo coś mi tak ciemno się zrobiło przed oczyma.
Zegarek też wezmę.
Lol, bo tam było ten... Dobra.
Tak, nie. Chociaż.
Zrobiłem basenik, jej!
Brawo.
Chyba to sobie go zobacz. Nie jest w pełni gotowy tak jak chciałem, ale nie mam materiałów albo ani chęci. Nie! Do wody, do wody! Uff.
Spaliłeś się?
Tak, ale bo myślałem, że bo trzymałem shifta i na tych stałem, no nie na barierkach i myślałem, że nie spadnę, ale spadłem. Z shiftem, o dziwo. No ale spadłem do wody i żyję. I jak ci tam idzie? Znaczy poszło w sumie.
Ładny basen.
Dziękuję. Wiem, jestem cudowny.
Jup.
A, gdzieś to jest? On.
Przy zachodzie słońca jest piękne. Szkoda, że nie widzisz.
Dochodzę. Tu mogą być, mówię, na dole drzwi otwarte od tego czegoś.
No, nie widziałem, ale jest ładny. Jep. Pul, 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 pul. Jej, potem go oświetlę od spodu w rogach tym glowstone'em.
To już w ogóle.
Wiem, chodź na zakończenie odcinka, bo już w sumie skończyliśmy, tylko pójdę jeszcze pokazać twój ten, twoje coś tam, co zrobiłeś.
Zgoda.
No, chyba się zabiję, albo nie. Uwaga. Au. Ja przeżyłem. Zrobiłeś bardzo przepiękne to coś. Zagrodę. A tak wygląda, bo nie pokazywałem chyba jeszcze teraz przód naszego tego
Witaj zagrodę jaskiniowej.
domu. Według mnie to wygląda jak twarz Mandy, tylko że fryzurę ma ściętą bardziej.
Czego tworzy?
I ma nos. Ale to szczegół. No, z Mroczne Przygody Ponurego i Mandy, czy jakoś tak. To wygląda jak Mandy trochę. Tylko ma właśnie ścięte włosy, nie takie zaokrąglone, tylko takie ścięte. To na zakończenie odcinka wejdziemy do piekła, pokażemy co, gdzie i jak.
Aha.
Bo w sumie tam jeszcze...
Wstawiliśmy już ten portal? Aha, faktycznie.
No już postawiłem, ale jeszcze do niego nie wchodziliśmy.
Dobra, to będzie epicka wyprawa do tym.
Tak, tylko wiesz co, weźmy... Ale to się nie wkurzają te stwory. Weźmy... Nie wiem, dirta na razie weźmy i dookoła obstawmy ten portal, co jak do niego wejdziemy, żeby nam go w razie czego potem nie uszkodził ghast.
Dobra, będziemy się okopywać.
Ja mam trochę dirta, więc chodź.
Ale to jeszcze w tym odcinku, czy następnym?
No tak, teraz wejdziemy pokazać i koniec.
Pokazać, pokazać, a kiedy się kupujemy?
Nie wiem.
Teraz czy w następnym?
Teraz samym, teraz tylko pokazać, jak to wygląda. O tak sobie, będę jestem sam ciekawy, gdzie my się pojawimy, bo jeszcze nie wchodziliśmy ani razu, więc hop.
Porto Equestria.
I crash mi wyskoczy i się wtedy wkurzę.
Nie typuje mnie coś.
O.
O.
Jestem. Słyszę gasta?
Chyba mnie wczytuje.
A mi wczytało i słyszę, no widzę dwa gasty.
Się boi się gastów. No chyba to wiecie.
A ty się... A kto się nie boi?
Nie boję się gasta, dopóki go nie zobaczę.
No właśnie. Więc... Wiesz.
Kurczę. <laughs> Ja to chyba się... O, jest.
Pomóż mi obkopać...
Czemu spadłem do lawy?
Jak to?
Przynajmniej według tej głupiej gry. No.
Nie, jesteś tutaj cały czas. Chyba będzie strzelał?
Ach, ten lag.
Nie. Uff.
Zaraz wrócę.
No ja myślę.
No.
Obkopujemy, pomóż mi. Znaczy, na razie, o. Obkop, bo tutaj na dole ja już będę górę robił, znaczy...
Ja już wiem, gdzie jest ten gaz nawet.
Ja tam widziałem dwa iLaga mam.
A, strzela! Tylko niech nie trafi w portal, bo sobie nie wyjdziemy. Trafił w portal. Nie, trafił obok mnie. Niech nie trafi w portal.
Ale nie może.
Do portalu wchodź szybko. Albo obkop to jakoś coś, ja uciekam. Ja nie przeżyję tego. Ja się... Nie, ja nie chcę tego portalu uszkodzić, będzie dupa ostra. Wow. Dziwny dźwięk miałem. Żyjesz? Tam jeszcze?
Ja żyję.
Okej, obkopałeś ten?
Tak, obkopuję.
Dobra. To do ciebie idę. Tylko coś się zjem. I obkopiłem portal. Nie laguj. Tu zombiaki, tam gasty, Jezus Maria. Co za anarchia.
Wiesz, mroczne światy i tak dalej.
Tak, to tak. Minecraft to zło. To jest tyle szatana, ile w czymś szatańskim. Tutaj będą się schodki zrobić później. Ale jak najebany się czuję.
Au.
Pływa mi obraz. O, wróciłem.
Ja jestem głodny.
Wodny? A i nie wziąłem niczego.
Ja mam jest.
A, dobrze.
W sumie chciałem zostawić okienko.
A, sorry. A, to się później zostawi.
<laughs> Potem, potem.
A. Teraz jeszcze do góry trzeba.
Potem drzwi.
Trzeba aż do góry zakopać. Myślisz, że tak wysoko? Znaczy tak nisko. Dobra.
Działa.
To wykopiemy.
Póki co.
Dobra. Mam 5 tego netherracka. Dobra, to chodź. Wracamy.
I ja póki co zakończone.
I przed portalem kończymy. Jak jest wyjście tu? No. Wróciliśmy. I to na tyle w tym odcinku. Na razie.
Zgadza się. Cześć.